Siemanderko, cześć i czołem, witajcie, siema z rana, to jest kolejny z dawna wyczekiwany już odcinek Minecraft Medieval. <clears throat> Zaledwie kilka dni temu był ostatni, a już się nie mogliście doczekać, już wypisujecie kiedy kolejny, no i oto jest. Wiecie co, czasami mam wrażenie, że nie ma sensu prowadzić innych serii, niech będzie tylko Minecraft Medieval, niech stanę się niewolnikiem średniowiecza i tylko to prowadzę, dlatego że to mi wychodzi najlepiej i wam się też najbardziej podoba. Ale przecież nie będziemy o tym gadać, prawda? To był taki żarcik kosmonaucik, suchar z rana jak śmietana. Coś mi Minecraft laguje, coś przestawiłem i kurde zabiera mi FPS-y. Być może to ta zajebistość tego miasta. Nie wiem, dzisiaj idziemy sobie za granicę, za mury i idziemy do miejsca, w którym będzie dzisiaj tak bajecznie pięknie, że kopary opadną wam tak, jak opadły i mi. Opadła i mi. W każdym razie chciałbym na początku zakomunikować wam, że dzisiaj będziemy budować młyn i będziemy go budować niestandardowo, dlatego że nie będę, znaczy inaczej, będę nagrywał budowanie, będę na bieżąco pokazywał wam, co buduję. Wczoraj spędziłem cały dzień nad budową muru. Mother of God, co to jest? Nad budową muru spędziłem wczoraj cały dzień. Nad budową młynu spędziłem cały dzień wczoraj i usunąłem go, bo nie byłem zadowolony z efektu. No, był fajny, ale zaraz się wszystkiego dowiecie. Usunąłem go dlatego, że po prostu coś nie grało i za chwilę dowiecie się co. Mam dla was już pierwszą niespodziankę, którą Facebookowi widzieli. Tak, znajduje się ona tuż za murami miasta. Za mostkiem, nad rzeczką, nad wodą. Jest to przeepicki las, który zamontowałem tutaj na tym świecie. <clears throat> Dzięki paczce drzew, link w opisie, bo nie pamiętam nazwy, przepraszam, muszę sobie kaszlnąć. <clears throat> Czy też chrząknąć, ponieważ coś mnie tam uwiera. Las, który widzicie tam w oddali, będzie również tutaj, bo to, co się nazywa lasem w Minecrafcie, to jest jakaś śmieszna karykatura, która w ogóle nie inspiruje do niczego, poza wycięciem tego, naprawdę. Te drzewa są dostosowane tylko i wyłącznie do wycinki. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie dekoracyjne, to one się nadają co najwyżej do doniczki. Idziemy sobie do lasu, do prawdziwego, wykurwistego lasu, nie boimy się tak powiedzieć, głośno to mówmy, ten las jest wykurwisty i tak niech też zostanie. Taka nazwa tego lasu będzie, nie? <laughs> Nie no, beka.
W tym lesie, ja wam powiem tak, tego lasu nie było, ja próbowałem zrobić młyn, bo mam zajebiste miejsce na niego, ale ten las minecraftowy w ogóle do niczego nie zachęcał, nie inspirował, przecież to jest najważniejsze, lesie inspiruj, zachęcaj, niech całe to otoczenie zachęca, prawda? I już się widzi tą magię, już ta magia atakuje tutaj nasze oczy, nasze zmysły, naszą wyobraźnię, nie to co tamten lasek, no. I tutaj już zrobiłem drogę, takie fajne rozwidlenie pierdyknąłem sobie, jedno będzie do młyna prowadziło, drugie do innego miasta, czy też do innego lasu. I tak jak powiedziałem, zbudowałem już młyn, ale ten las był tak brzydki dookoła, że ten młyn tak tracił na atrakcyjności, że stwierdziłem, że usunę młyn. No i usunąłem, bo też poniekąd przez okolice młyn nie wyszedł mi tak, jakbym chciał. Dlatego stwierdziłem, nie będę się pitolił, usunę. To jest miejsce, w którym będzie młyn. Fajnie, nie? Magicznie, co? Zajebiście, powiedzcie to głośno, piszcie to w komentarzach, zajebiście. Tak jest. Nie no, trochę mi odwala, ja tak zawsze rano mam. Ale moi drodzy parafianie, dzisiaj będziemy budowali młyn. Kto wie, czy nie dwukołowy. Będziemy w trakcie budowy rozmawiali o tym młynie. <clears throat> Tam są liście, bo drzewa wycinałem, jakby co, proszę się nie przerażać. A to jest miejsce właśnie na ten młyn, moje magiczne miejsce na młyn. I tak jak mówiłem, poprzedni usunąłem, stał tu, w tej zatoczce, ale usunąłem, bo kompletnie nie byłem zadowolony. A jak ja nie jestem zadowolony, to nikt nie będzie zadowolony, naprawdę. Albo będzie udawał, że jest zadowolony. Natomiast dzisiaj tu powstanie, mam nadzieję, coś fajnego. Mam w głowie zarys. Zarys i tylko zarys. Chciałem to rozrysować na kartkę, bo ilość informacji, która się kłębi w mojej głowie, jest przytłaczająca, ale kurde, nie mam czasu na to, nie chce mi się, po co, w głowie to mam powoli, powoli będę z głowy wyjmował, na bieżąco budował, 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 aż coś powstanie. I tak, tutaj zaimprowizowałem taki dopływ wody standardowy w takich miejscach, czyli jeżeli poziom rzeki jest za niski, to buduje się taką konstrukcję, która ma doprowadzić wodę na koło młyna. Prawda? No i ta konstrukcja jest. Cała ta rzeczka, która się tutaj znajduje, czy też to źródełko, w ogóle nie miało tutaj miejsca. Piczu to zbudował wszystko, wszystko łącznie z tymi skałami, tutaj tak wyrzeźbiłem troszeczkę, ale to już bardzo dawno temu. No i tutaj gdzieś ten strumień ma swój początek, on sobie gdzieś tam skądś tam płynie, to jest nieistotne skąd. W każdym razie jesteśmy w magicznym lesie, z magicznym jeziorkiem, w pięknych widoczkach i tak dalej. No i tak, budowla ma swój początek właśnie tutaj. Tutaj znajduje się miejsce, w którym będziemy budować i za chwilę coś tu powstanie, mam nadzieję, fajnego. No i tak, teraz Główny zamysł, główna koncepcja jest taka, że chciałbym zbudować coś oryginalnego przede wszystkim, coś bajecznego, to po drugie, po trzecie klimatycznego, rzecz jasna, po czwarte zniszczonego również, życiem zniszczonego, starego, sprowokować, żeby to wyglądało jak podniszczone, podłamane, jakby przyciśnięte wilgocią, która tu panuje, wiecie. No i mam nadzieję, że mi się to uda, bo już jak wchodzę tu do lasu, to aż mnie ręce świerzbią, żeby coś budować, a nawet powiem więcej, ten las jest tak przeepicki, że aż chce się patrzeć, stać, patrzeć, a nie budować. No ale mniejsza o to. Wow, znowu dużo gadam, mało robię. Coś wam chciałem jeszcze powiedzieć, bo jakąś informację ogłosić. A, właśnie, a propos live'ów. Zanim jeszcze zacznę budować, mam bardzo ważną informację. Mianowicie, w pierwszym tygodniu października zostaną u mnie zamontowane światłowody, tak. W końcu światłowody będę miał. Co to oznacza? Super szybki internet w porównaniu do mojego obecnego 4 mega. Na początku 50 sobie wziąłem, żeby przetestować i zobaczyć, czy wystarczy. I co? No i co wam powiem, to to, że zaczną się live'y prawdopodobnie z budowli. Nie będę już nagrywał takich filmów jak dzisiaj, że będę budował w odcinku, tylko takie budowanie prawdopodobnie będę przenosił na live'y, ale to jeszcze zobaczymy, bo wiadomo, człowiek gada przed jak jest, a potem w trakcie wychodzi inaczej, dlatego okaże się wszystko, jak będę miał już ten internet, czyli jakoś tak w połowie października. Także możecie się przygotować na to. Wtedy już będę live prowadził jakieś poradniki, nieporadniki i tak dalej. Dobra, ale teraz nie pierdoląc długo, weźmy się za robotę główną. Ja przygotuję sobie najpierw miejsce na budowę tego młyna. Kilka minut później. Drzewo oczywiście poszło na porąbanie i teraz będzie użyte do zbudowania tego młynu. Oczywiście drzewa musiały być stare, żeby deski były stare, żeby dom wyszedł stary, nie? <laughs> Taka filozofia. Jeżeli chcecie zbudować młyn, to dzisiaj zobaczycie od podstaw, jak go się buduje. To nie jest tak, że odpalacie mapę, bierzecie deskę do ręki i zapierniczacie, aż coś powstanie. Nie, to przecież trzeba mieć pomysł, trzeba mieć miejsce, trzeba mieć koncepcję, to wszystko trzeba przygotować. No i przede wszystkim trzeba mieć fajną okolicę. Zaczynamy od podstaw, czyli od przygotowania miejsca. Miejsce już jako takie mamy, prawda? Czyli jest ok. Więcej drzew nie usuwałem, za wszystkie bardzo żałuję. <laughs> Taki suchar znowu. Coś za dużo ich dzisiaj. Chcecie zbudować młyn. I teraz kurde, jak się buduje młyn? Jak wygląda młyn? Jak on w ogóle działa? Mother of God, ja nic nie wiem, a chcę zbudować młyn.
To ja ci teraz powiem, mistrzu. Młyn buduje się w sposób następujący. Robi się kółko, które się kręci. To kółko oczywiście nie kręci się byle jak, bo kręci się w stronę, w którą płynie woda, prawda? No, rzecz jasna. <clears throat> Nie no, żarty sobie robię, prawda? To mało profesjonalnie brzmi, ale to przecież o to chodzi. Musisz więc poznać model budowy koła oraz jego działania, prawda? Czyli trzeba zaznajomić się z trzema sposobami napędzania młynów kołem wodnym. Są trzy sposoby, tak jak powiedziałem. Pierwszy z nich to jest koło nasiębierne, drugi z nich to jest koło śródsiębierne, trzeci z nich to jest koło podsiębierne. Zacznijmy od końca, czyli od koła podsiębiernego. Na jakiej zasadzie to działa? Koło podsiębierne jest napędzane energią kinetyczną wody, czyli tak zwanym łopatologicznie nurtem wody, prawda? To jest energia kinetyczna wody i ona działa w jakimś określonym kierunku i koło zanurzone w tej wodzie będzie poddawane tej energii i dzięki temu, powiedzmy, płynie sobie rzeka w tamtą stronę, koło zanurzone jest w jakimś stopniu w nim i w tamtym kierunku będzie sobie płynęła rzeka. No i oczywiście koło wraz z nurtem rzeki będzie się sobie kręciło się w tą stronę, prawda? Czyli tak jakby do tyłu. Sposoby te wykorzystywane są na przykład na rzekach. Sposoby te wykorzystywane są na jakichś większych zbiornikach wodnych, w których znajduje się nurt, a żeby miało to jeszcze bardziej jakąś tam efektywność swoją, no to na przykład takie koło, powiedzmy, wyobraźcie sobie, że tu jest taki kołek, tak, ten kołek wyprowadzany jest gdzieś mniej więcej kilkanaście metrów w głąb wody, dlatego że tu nurt jest silniejszy i robiona jest jakaś kładka i tu w wodzie montowane jest koło, które wraz z nurtem rzeki się kręci, prawda? No i to jest bardzo efektywne. Drugi sposób to jest koło śródsiębierne i działa on na tej zasadzie, że wykorzystuje zarówno energię kinetyczną, jak i energię potencjalną wody. Czyli energia kinetyczna to, tak jak mówiliśmy, to jest prąd wody, czyli nurt, czyli siła pędu wody. Natomiast energia potencjalna to jest energia spadającej wody. Czyli woda sobie płynie ze swoją energią, prawda? To już napędza koło. Dodatkowo woda spada i spadająca woda również napędza koło. Czyli mamy wykorzystywaną energię kinetyczną i energię potencjalną. Energia kinetyczna to jest ta, tak jak już powiedziałem, stały nurt wody. Natomiast potencjalna to ta, którą może wywołać spadająca woda.
No i ten sposób wykorzystywany jest na przykład, gdzie są budowane tamy, gdzie w ogóle jest możliwość wykorzystywania tej energii. Głównie na tamach, prawda? Koło wtedy jest zanurzone do połowy w wodzie, tak bardziej pod skosem i wtedy wykorzystywane są obydwie energie. Trzeci sposób to jest ten standardowy, by można było powiedzieć, znaczy standardowy to jest i pierwszy, i trzeci. To jest koło nasiębierne, czyli jak sama nazwa wskazuje, woda wpływa na koło i napędza koło energią kinetyczną. W tym kole wykorzystywana jest tylko i wyłącznie energia kinetyczna wody i to jest właśnie jeden z tych podstawowych sposobów, który właśnie znajduje się na przykład tutaj. Czy też chociażby podczas nie, no to głównie jeżeli budowane są albo tamy, albo doprowadzana jest woda w ten sposób, jak ja tutaj Wam pokazałem. To wykorzystywana jest tylko i wyłącznie energia kinetyczna wody. Nie, przepraszam, energia potencjalna wody. Energia kinetyczna wykorzystywana jest tutaj w pierwszym, bo tutaj wykorzystuje się prąd wody. Natomiast tu jest wykorzystywana tylko energia spadającej wody, czyli energia potencjalna. Znamy podstawy, jest zajebiście, nikt was już nie zagnie. Możecie być szczęśliwi, bo właśnie się czegoś nauczyliście. I teraz dzięki tej wiedzy możemy podjąć decyzję, jaki rodzaj młyna możemy tutaj zbudować. Wy już wiecie? Zabawne. To teraz przyjrzyjmy się okolicy. Co my tu mamy? Po pierwsze, mamy doprowadzone źródło wody dla energii potencjalnej, czyli energii spadającej wody. Więc koło będzie przyjmowało na siebie wodę, będzie nasiębierne i będzie się nakręcało energią potencjalną wody. Mamy tutaj również prąd rzeki, który jest w miarę wartki i który również może być wykorzystywany jako źródło napędzania koła, więc możemy wykorzystać zarówno energię potencjalną wody, jak i energię kinetyczną wody. Odpada tutaj motyw energii potencjalnej połączonej z kinetyczną, czyli koło śródsiębierne, dlatego żebyśmy musieli tutaj masakrycznie podnieść poziom wody, a tutaj masakrycznie go obniżyć, czyli zbudować standardową tamę. Mógłbym to zrobić, ale mi się nie chce. Dlatego zbuduję koło takie, na jakie pozwala mi środowisko, otoczenie, matka natura.
Podejmowanie decyzji wiąże się oczywiście z dalszym budowaniem, z efektem końcowym. W tym momencie to, co teraz zapadnie, ta decyzja, która teraz zapadnie, jest na tyle istotna, że trzeba przemyśleć w miarę wszystko, co się da, żeby potem nie kasować budowli. Więc ja, korzystając z okazji, że to jest Minecraft, że można robić tu wszystko, na co tylko pozwoli nam wyobraźnia, użyję trochę fantazji, wyobraźni i zbuduję podwójny młyn. Czyli nie wykorzystam jednego koła, a wykorzystam dwa koła o różnym napędzie, po prostu. I teraz wyobraźcie sobie, ja poprowadzę to źródło wody w tamtym kierunku, tu będzie koło, w tym miejscu będzie koło, napędzane będzie ono energią potencjalną wody, czyli będzie nasiębierne. Natomiast tu zanurzę koło w wodzie i będzie ono wykorzystywało energię kinetyczną wody, czyli będzie kołem podsiębiernym. Koło śródsiębierne to tak jak mówiłem podczas zmiany poziomów wody. I wydaje mi się, że to będzie fajne. Dlaczego? Po pierwsze, dlatego, bo już zbudowałem ten dopływ wody tutaj, szkoda go usuwać, szkoda go marnować, więc go wykorzystamy i pójdzie on sobie prosto, potem wraz z nurtem rzeki pójdzie w tamtą stronę i tam się woda wyleje, więc będę musiał trochę tu drzew jeszcze usunąć. Natomiast gdybym zbudował tylko tutaj koło, no to niestety idąc od wsi nie byłoby widać w ogóle, że to jest młyn. A przecież to chodzi o to, żeby pierwsze wrażenie było, jakie wyjdzie się stąd, żeby było widać, Mother of God, przecież tu jest młyn, to od razu widać, że to jest młyn. Ma koło, koło jest zanurzone w wodzie, to jest młyn. A gdyby koło było z tyłu, to jeszcze by trzeba było przejść ze 2 km za młyn, żeby zobaczyć, że to faktycznie jest młyn. Dlatego zrobimy taki efekt podwójnego koła. I myślę, że będzie fajnie, myślę, że będzie zajebiście. Bierzemy się za budowę. Ja najpierw zbuduję dwa koła. Chcesz wiedzieć, co wydarzy się dalej? Chcesz nauczyć budować się średniowieczne młyny? Nie możesz się już doczekać? Zostaw łapkę w górę i oczekuj kolejnego materiału już niebawem. Mam nadzieję, że materiał ten przydał Ci się do czegoś. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i oczekuj kolejnego filmu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Siema narapa.